A więc witajcie, z tej strony PrzemiXs, a wraz ze mną dzisiaj Varter, przywitaj się.
Siemanko.
I dzisiaj pokażemy wam, jak zdobyć właśnie o takie felgi Piggy w Jailbreaku, tak? Bo jest nowy update i zostały one właśnie dodane. No i najprawdopodobniej będą one unikatowe. Pewnie do następnego update'u je usuną, więc warto je po prostu zdobyć. A my pokażemy wam, jak je właśnie zdobyć. Więc jedyne, co musicie zrobić, to udać się do więzienia i wejść o tutaj właśnie w ścieki. I musi być to dziewiąta P M, tak jakby musi pisać dziewiąta dwukropek zero zero P M, nie A M, więc nie możecie tego pomylić. Dobra, czemu my w, w ogóle stoimy w ściekach?
Dobra, dawaj.
Ale ty jesteś obrzydliwy, Varter.
Co?
Zobacz, ty się kąpiesz w ściekach.
To jest twój dom przecież. Dobra, więc ogólnie za chwilę tutaj zrespi się Piggy. E, i- o, jest już. Tutaj PrzemiXs, chodź. E, I ogólnie jedyne, co musicie zrobić, to dać się przez nią zabić.
O. Ej, słyszysz tą muzyczkę? Czy tylko ja ją słyszę? O.
Nie, ja też, ja też.
No i właśnie takim oto sposobem macie, otrzymaliście sobie właśnie te opony, więc jeżeli chodzicie sobie tutaj oczywiście w mobilny garaż, jak nie macie mobilnego garażu, to musicie pojechać do tego w mieście, wchodzicie w to, tutaj w rim i odblokowaliście właśnie takie coś. Okej, a my sobie będziemy z tego odcinka, yy, dzięki, że dotrwaliście do końca, ze mną był dzisiaj Varter, no to elo.